Cześć, witajcie na kolejnym odcinku. Dziś przygotowałam zdrapki za 45 zł. Mam mega krzyżówkę, do tego płynne złoto, mega pensję oraz super linię. A od super linii sobie właśnie tutaj zacznę. I mam zdrapkę z numerem 13. Troszkę powiększę, dobra. Co tu mamy? Klapki i słońce. Tutaj i tu. Słońce, klapki. Czy to wszystko? Dobra, więcej nie widzę. Dalej mam leżak i rolki. Tutaj, tu. Leżak, rolki, rolki, leżak, rolki. I kolejne dwa to biedronka, rower. Tutaj, tu. Teraz kości i dzwon. I kości, dzwon dają linię. No dobra, kości, dzwon. Więcej nie widzę. Diament i wiatrak. Tu wiatraki, diament, wiatrak, wiatrak i wiatrak. Dobra, teraz jeszcze popcorn i słoń. Tutaj. I kolejne dwa to balony, okulary. Są okulary, ale balonów nie widzę. No to teraz moneta i tęcza. Dobra. Klucz i gwiazda. Klucz, klucz. Tutaj klucz z gwiazdą. Podkowa i kwiat. Podkowa daje drugą linię. Super. Tutaj podkowa. I ostatnie dwa to księżyc oraz korona. Jest trzecia linia. Dobra, księżyc, korona, to chyba tyle. Brakło troszkę. Tu mam 5, 5 i 5. No to fajnie, 15 zł. J. Nie pamiętam, czy coś tam się chyba pozmieniało.
Możliwe, że 15 zł to jest J. I kolejna ze zdrapek z numerem 6 Mega Pensja. A tu wygrywa 22, 24, 9, 39 i 34. A ja mam 8, 21, 17, 41, 38, 36, napis 23, 6 i 29. Dalej 16, 35, 19, 44 i 2. I ostatnia to jest 42, 3, 12, 31. Zobaczcie, na końcu jest 9 i daje 10 zł. Dobra, C, to się zgadza. Okay. Kolejna to płynne złoto, numer 14. A wygrywa 22, 4, 5, 3 oraz 19. A ja mam tak 35, 27, 2, 28 i 7, 38, 25, 13, 26 i 8, 29, 37, 15, 6 i 9. Ostatni rząd to 17, 23, 1, 33 i 31, więc tutaj nic. Dobra. I mega krzyżówka z numerem 14, nic nie naddrapane, więc razem tutaj zobaczymy S i E. S. Tu jest jeszcze E. I kolejne dwie to ZG. Z i G.
F, Y, tu, tu, F, K, T oraz H. I, I, O. Ok, podrapane. B, P. B i P tutaj. K i J. Dobra, to wszystko. C oraz M. Więc tutaj tworzy się tym. No dobrze, a to jest jedno słowo. Ostatnie dwie litery to U, L. L daje drugie, lis. Tu jeszcze U, L. Było C i tu jeszcze U, L. No dobrze, N, K, N, A, R, D nie było i W też nie było. No to co, z dwoma na pierwszej. Kończę. Krzyżówka numer 2 i 3. E i O. Jest tu, tu. Tyle. Teraz tutaj na tej E i O. Czy to tyle? Nie, tu jest jeszcze jedno E. I kolejne dwie litery to T, F. No tak, musiało się to F pojawić. Tu jest T, T, E, T. I teraz tutaj T i F. No stój. Dobra. Jest tyle. X i I. X tutaj widziałam. I tu. I na drugiej teraz.
Dobra. J i M. No dobrze, jest tutaj J, tu jest jeszcze M i kolejna J, M, M. Dobra. Litera D i Z. D, Z tu. Tutaj literki D nie widzę, więc na drugiej mam tutaj Z, D. Kolejna Z. A i tu jeszcze jest jedna D. Dobra. U i S. S, tu, U, S, U. Dobra. I teraz tutaj na tej S, U, Zeus, to pierwsze słowo. Safe jest drugie. S, I, U. Tyle. Następne dwie litery to R, W. No dobrze, tu R, R, R. Literka W. Tutaj nie widzę. R, R i W. Tyle. L i C teraz. L daje słowo elf. I to pierwsze na razie tutaj na tej. I druga krzyżówka C, L. No tutaj już A nie będzie, bo by było za dużo wyrazów. W sumie A daje, ale zobaczymy. P i H. No właśnie. P, H jest tutaj drugie Hel. I z dwoma tutaj kończę. Tutaj mogło być jeszcze N albo B. A mam P i H. Czyli też z dwoma. I ostatnie tutaj dwie krzyżówki A, R. Tutaj A, R.
Tu jest jeszcze A. No dobrze, tu R. No i na tej ostatniej. To wydaje mi się, że to tyle. Następne dwie to L i W. Tu mam tu. Tu jest L. I przechodzimy do ostatniej L, L, tu L, tu. A literka W. No nie widzę tutaj w tej chwili. Może później. N i F. Tutaj mam tu N, N i tu jest N. A na tej teraz tutaj, tu. No chwilkę czasu tutaj zejdzie na podrapanie. Mam nadzieję, że wytrzymacie jakoś. O i D. Tu D. O i D wszystko. I na tej drugiej tu O, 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 O. Jest D, jest O. I tutaj jeszcze mam U, X. Chyba tutaj X-a nie widziałam. A literki U też nie widzę. A na tej U jest tutaj i tu. I to tyle. B i Z. Jest tutaj, tu, B. Baobab tworzy się słowo. I na drugiej Z, Z i tu jest Z. Tutaj B nie widzę. E oraz Y.
Tam wszystkie. Teraz tutaj na tej E, E, tutaj E, tu literka Y. No nie widzę, chyba nie ma. S i T. Czy tworzy się słowo set? Tu jest jeszcze S. No dobra. To tyle. A na tej słowo les, tu jeszcze było Z. S i T. A, i było A, czyli mam dwa. Sun i T, les. Ostatnie dwie literki jest to C oraz I. No dobrze, C, tutaj I, I. No P nie było, szkoda, bo by dało słowo. K też nie, G też nie, M też nie widzę. A na tej drugiej coś mi się nie wydaje, żeby tu się coś utworzyło. C i I. No i to by było na tyle. Więc wychodzi, że krzyżówka, tak, krzyżówka przegrana. Przegrało również płynne złoto. Natomiast tutaj z tych czterech zdrapek mega pensja daje 10 zł i 15 zł w superliniach, więc na 45 mam 25 zł tutaj odzyskane. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie i zapraszam Was na kolejne odcinki. Pa!